Dzień dobry, witam Was na czytaniu energii ogólnych na miesiąc maj. Pytanie brzmi, co mnie czeka w miłości właśnie w miesiącu maju. I macie do wyboru trzy grupy kart. Pierwsza grupa kart to jest mistyczny tarot Marzyciela, druga grupa kart to tarot Illuminaty i trzecia grupa kart między niebem a ziemią. Także wybierzcie sobie to, co dla Was jest tutaj najbardziej korzystne, najbardziej intuicja Wam podpowiada i zobaczymy, jakie energie na ten miesiąc maj 2022 będą dla Was w miłości <clears throat> istotne, tak? Czyli w zasadzie co robić, znaczy co będzie, co robić, czego nie robić. Ja podzieliłam to czytanie na takie dwie części, to znaczy dla osób, które są w związku i dla osób, które są singlami, tak? Także bardzo proszę, będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli wysłuchacie, co karty mają do powiedzenia na ten temat. Talia numer 2, 1, 2 i 3. Oczywiście bardzo Was serdecznie zapraszam do czytań indywidualnych, ponieważ pamiętajcie, że jest to, co tutaj jest, jest to czytanie ogólne, także z Wami może rezonować, ale niekoniecznie. Także jeżeli macie pytanie do moich kart, będę bardzo wdzięczna, jeżeli chcecie takiego czytania indywidualnego, dlatego też zapraszam do kontaktu. Mój adres mailowy jak zawsze znajduje się poniżej w opisie filmu. Dobrze, maj, uczucia 2022, grupa kart numer 1. Sprawdzimy najpierw, oczywiście karty są oczyszczone, potasowane. <clears throat> Sprawdzimy dla osób, które są w związkach. Jak to będzie w maju u Was wyglądać? W związkach to mamy księżniczka mieczy, ósemka pentakli, król mieczy, na co uważać, na arcykapłankę.
Związek. Moi drodzy, co wy myślicie na ten temat? Jakie myśli do was przychodzą? <clears throat> Wy być może za bardzo mocno słuchacie albo będziecie słuchać w tym miesiącu podszeptów innych ludzi. To nie jest dobre rozwiązanie. Należy <clears throat> słuchać siebie, swojego rozumu, swojego serca, tak? Także troszeczkę uważajcie na to, co jest tajemnicą tutaj w negatywie. Chcecie mieć informacje stuprocentowe, pewne, to jak najbardziej zasięgnijcie tych informacji, ale nie do końca ich słuchajcie, bo tu jest pewnego rodzaju, moi drodzy, pewnego rodzaju tajemnica. Czy należy psuć związek właśnie słuchając tych tajemnic, niepewnych sytuacji, niejasnych sytuacji? Zastanówcie się nad tym. Wasze serce nad tym związkiem powinno pracować. Pracujcie, dbajcie o to. To nie jest taka energia, która powiedziałabym, że wy zaczynacie coś rozumieć. Nie. Wy już wiecie. Wy wiecie, jak ze swoim partnerem postępować, jak z nim rozmawiać, jak z nim działać. Tak? Także skupcie się na tym, żeby wasza energia była jak najbardziej pozytywna i żeby była jak najbardziej pracowita w waszą stronę. Nie do końca, tak jak mówię, tak jak karta w negatywie jest arcykapłanka. <clears throat> Tajemnice tajemnicą, ale należałoby je troszeczkę zweryfikować, żeby nie do końca była taka sytuacja, że wy będziecie działać w związku na podstawie czegoś niewyjaśnionego, czegoś niezbyt pewnego. Tak? Jak działać? Król mieczy. Postawcie sprawę jasno, zapytajcie swojego partnera, o co chodzi, czego on chce. Bo król mieczy to jest energia mężczyzny, który w zasadzie jest bardzo mądry, wie jak pewne sytuacje rozwiązać, wie jak działać. Także być może posłuchajcie go w tych działaniach. Może to jest prawda, może to, co jest w arcykapłance, nie do końca jest dla was pozytywne. Ja bym powiedziała dla was, dla osób w związku, żeby skupić się na tym, co mówi wasz partner, Jak każe działać, jak każe pracować nad waszym związkiem. Ok? I troszeczkę na bok plotki, bo to może troszeczkę zepsuć waszą relację. Co dla osób samotnych, singli? Tutaj mamy as buław. No, może pojawić się tutaj osoba, która zafascynuje was, która będzie chciała widzieć was osobę potencjalnie do takich wzniosłych uniesień. I mam wrażenie, że wy możecie tego chcieć, bo to jest w głowie. Być może niektórzy z was będą chcieć właśnie przeżyć coś takiego. Przeżyć to uniesienie. To nie jest złe. To może być bardzo dobre. W sercu moi drodzy macie Króla Pentakli. Pojawia się osoba, która potrafi zapewnić wam dobrobyt, która potrafi zadbać o was, nie tylko pod tym względem czysto seksualnym, ale nie tylko. Dlatego zwróćcie uwagę na taką osobę, która będzie chciała się wami zaopiekować, będzie chciała was wspomóc. Nie zamykajcie na to swojego punktu widzenia, swoich uczuć. Jak działać? Śmierć. Zamykamy wszystko to, co jest dla nas niepotrzebne i otwieramy się na to, co jest dla nas istotne, tak żebyśmy wzrastali, tak żebyśmy dostrzegali innych uczuć, innych osób, tak? Troszeczkę inne podejście do miłości, do seksu i tak dalej, bo tutaj mamy, wy myślicie o tym, żeby być może pojawiła się osoba stricte, która spowoduje taki napływ emocjonalnych, seksualnych rzeczy. Ale w sercu możecie mieć kogoś, kto wam pomoże. Dlatego zmieńcie sposób myślenia, zmieńcie sposób działania. Uważajcie, bo to jest karta w negatywie. Uważajcie na osoby, które nie do końca są dla was szczere, bo ta osoba jest dla was szczera, Król Pentakli, ale może pojawić się gdzieś jakiś osobnik, który będzie próbował wami manipulować, tak? Będzie próbował wykorzystać swoje możliwości wszelakie, żeby to troszeczkę zaburzyć Wam to, że Wy chcecie, być może nie chcecie, ja nie wiem, może dla Was ważne jest właśnie ten as buław, ale jeżeli potrzebujecie czegoś na stałe, to uważajcie na osoby, które będą chciały, będą w stanie zawładnąć Wami, Waszymi myślami, finansami, uczuciami. Ok? Grupa osób, która wybrała grupę numer 2 na miłość na maj 2022. Zobaczymy, co dla Was. Sprawdźmy najpierw, co dla osób, które są w związku. Jak działać, jak nie działać, co jest pozytywne, co mniej pozytywne. Tutaj mamy, moi drodzy, trójkę buław. Wy jakbyście czekali na lepszą sytuację w waszym związku. I ona jest, i ona przypłynie. Tylko trzeba odpowiednio do tej sytuacji znaleźć sposób działania. Być może wasz partner jest gdzieś daleko, tak? Pojawia się dla was od czasu do czasu, ale musicie wiedzieć o tym w swoich myślach, że on nie jest osobą, która nie chce wam zaszkodzić. On naprawdę będzie, on na pewno przypłynie i wy musicie w to jak najbardziej wierzyć. W związku, jeżeli chodzi o uczucia, to jest wieża. Co można na ten temat powiedzieć? Zburzyć stare struktury miłości, stare struktury emocjonalności, uwierzyć drugiej osobie, budować swój związek na fundamentach, które są dla Was jak najbardziej emocjonalnie pozytywne. Zwróćcie na to uwagę. Bo być może ta osoba, z którą jesteście, może pozornie Wam wydawać się nie do końca szczera, albo pewna, albo stabilna. Powinniście w to uwierzyć, że wasz związek emocjonalny, uczuciowy ma szansę powstać na zupełnie innych warunkach, pozytywnych dla was warunkach i pewnych dla was warunkach.
Jak działać? Piątka pentakli. Zauważcie dobro w tej sytuacji, bo te karty mówią o tym, że wy tak nie do końca tak jakbyście wierzyli, że ta osoba pojawia się, że wy musicie w pewien sposób czekać na niego, tak? Nie bądźcie w energii braku, bądźcie w energii takiej osoby, która czeka, która wie, która widzi światło i potrafi poprosić o pomoc tej drugiej osoby. Jeżeli wam się wydaje, że coś wam tutaj nie pasuje, pewne sytuacje nie są po waszej myśli, powiedzcie to tej osobie. Działajcie w ten sposób. Ok? Na co uważać w tym związku? Moi drodzy, <clears throat> diabeł. Nie dać się, ja bym powiedziała tak, nie poddawać takiej się energii manipulacji, bo wam się może wydawać, że pewne rzeczy mogą umrzeć, tak? Właśnie dlatego, że wy nie czujecie się w pełni mocno i razem z tą osobą. Coś tu jest w tej wieży też nie do końca pozytywne. Jakiś rodzaj braku też występuje, ale postarajcie się, żeby to, co wy myślicie, co działacie, co czujecie, stało się zupełnie czegoś innego, zaczęło się działać zupełnie w jakiś inny sposób. Czyli zamykamy pewne etapy, myślimy pozytywnie, wzrastamy pozytywnie. To będzie dla Was bardzo korzystne. Dla osób, które są singlami, szukają partnera i tak dalej, tutaj w głowie mamy dziesiątkę buław. Nie możecie myśleć, że to nie dla Was, że nigdy Wam się to nie, prawdziwa miłość nigdy Wam nie przyjdzie w takiej ścieżce pozytywnej. Zmieńcie sposób myślenia. Tak? Nie możecie myśleć też, że w tym wcieleniu no nie mogę mieć czegoś, niczego, bo kogoś, kto mnie wspiera, bo mnie jest ciężko, bo ja nie daję sobie rady. Po prostu sposób myślenia powinien być zupełnie inaczej postrzegany, bo to jest w głowie.
Otwórzcie się. Niech wasza głowa otworzy się na to, że ktoś wam pomoże, że ktoś wam w tej dziesiątce buław pomoże nieść te buławy. Bo to nie jest tak, że wy zawsze będziecie sami i nie możecie tak myśleć. Ok? Jeżeli chodzi o emocje dla osób, które są samotne, siódemka kielichów, wiele możliwości. Wy macie dużo pomysłów na nowy związek, wybieranie pewnych sytuacji. Dla Was może pojawić się dużo osób miłośnie i pozytywnie do Was nastawionych. Tylko Wy musicie wybrać osobę, która jest dla Was najważniejsza. Jest wybrać osobę, która Wam pomoże tą głowę troszeczkę uleczyć. Te osoby są, one istnieją. Tylko trzeba je dostrzec, trzeba je poczuć i trzeba wybrać spośród wszystkich osób, które są dla Was naprawdę korzystne i pozytywne. Jak działać? Świat. Zamykać stare systemy myślenia, a starym systemem myślenia jest dziesiątka buław i zacząć zupełnie nowy sposób działania. Inaczej podchodzić do rzeczywistości, inaczej podchodzić do miłości, inaczej podchodzić do osób, które naprawdę są dla Was przychylni. Nie zamykajcie się na miłość, bo ona nie musi być trudna. Ona może być naprawdę bardzo ważna. Tylko trzeba wybrać właściwą osobę na swojej drodze. Wyzwanie trójka pentakli. Pracujmy nad swoim uczuciem, pracujmy nad takim sposobem zabezpieczenia też finansowego i tak dalej, ale pamiętajcie, to jest karta w negatywie. Pieniądze nie są najważniejsze. Najważniejsza jest miłość, najważniejsza jest osoba, która Wam w tym pomoże, która uniesie za Was pewnego rodzaju trudności. Tak? Zakończcie myślenie w taki sposób, że coś dla mnie się skończyło i nie ma początku. Jest początek.
Tylko trzeba odpowiednio do tej sytuacji podejść. Przede wszystkim pozytywnie mentalnie, uczuciowo rozejrzeć się dookoła i zakończyć w działaniu stary system działania i myślenia. I grupa kart numer 3, co dla Was na miłość na miesiąc maj. Zobaczymy najpierw u osób, które są w związku, jak działać, co Wam pomoże, czego nie robić. Szóstka mieczy. Czyżby chcieliście odejść od tego związku? Coś Was męczy? Może jakaś osoba chce Wam pomóc, żeby ten związek zakończyć? Jeżeli takie są Wasze myśli, jeżeli takie są Wasze przekonania, dlaczego nie? Należy dopłynąć do drugiego brzegu, gdzie może znaleźć się coś, co dla Was może być bardzo pozytywne w innym związku. Co jeżeli chodzi o uczucia w tej sytuacji? Dziesiątka pentakli. Ta osoba albo Wy będziecie chcieliście tutaj stworzyć taki związek bardzo pewny, bardzo stabilny, taki z pokolenia na pokolenie, tak? Ale być może jest taka sytuacja, że ta osoba nie do końca jest gotowa i Wy będziecie myśleć o tym, żeby właśnie odejść od tego, ponieważ Wasza sytuacja emocjonalna nie jest do końca spełniona. Ta osoba nie do końca jest w stanie spełnić wasze marzenia o rodzinności, pokoleniowości. Weźcie to pod uwagę. Jeżeli Wam to nie pasuje emocjonalnie, bardzo dobrze jest myśleć o tym, żeby jednak opuścić ten stan, opuścić ten związek. Jak działać? Rycerz kielichów. Ja bym powiedziała, patrząc na te karty, szukać nowej osoby, szukać nowej miłości, szukać kogoś, kto przyjdzie Wam z pomocą emocjonalną, z nowym takim początkiem uczuciowym.
Tylko w sytuacji, jeżeli sobie tutaj nie dacie rady i wasz partner nie interesuje się tym, żeby założyć rodzinę, żeby zadbać o swoją rodzinę. Pamiętajcie, jeżeli odejdziecie od takiej sytuacji, to pamiętajcie, że zawsze może być ktoś, kto da wam o wiele więcej. Czego nie robić? Ja bym powiedziała tak, co robić? Wziąć sprawy w swoje ręce. Nie czekać sytuacji, kiedy wszechświat sam wam w jakiś sposób da możliwość realizacji pewnych rzeczy, tylko pamiętajcie, że nie do końca to może być dobre. Ja bym jednak tą kartę przeczytała w taki sposób, żeby wziąć sprawę w swoje ręce, otworzyć się na nowe uczucie, oddalić się od tego, co dla Was myślowo nie jest korzystne, ponieważ ten partner nie daje Wam tego, czego Wy potrzebujecie. A tu w zanadrzu jak działać? Szukać nowych osób, bo one są i będą. I wziąć sprawy w swoje ręce. Co dla osób, które poszukują partnera? Tutaj mamy <clears throat> czwórkę denarów. Wy możecie mieć w swojej świadomości takie wrażenie, że chcecie mieć kogoś na własność, żeby on był tylko dla was, tak? Może tak być, jak najbardziej, ale nie od razu. Jeżeli poznajecie nową osobę, nie możecie jej zawłaszczyć. Nie możecie jej powiedzieć, że ty jesteś mój i tylko mój i nie masz innej możliwości działania. Także, co powiem, zmieńcie sposób myślenia, jeżeli chodzi o poznanie nowej osoby, bo jeżeli go tutaj tak mocno do siebie przyciągniecie, tak, że ty jesteś mój i tylko mój, to tak na początku znajomości nie do końca może to być korzystne dla was i dla tej drugiej osoby. Co u was w sercu jest? Moi drodzy, u was w sercu jest czwórka, moi drodzy, Czwórka pentakli to mieliśmy tutaj, tak? I tak dalej. Wy potrzebujecie stabilizacji. Wy potrzebujecie czterech mocnych ścian, które będą was wspierać. Ale nie od razu musicie wiedzieć, że taka osoba się pojawi. Pozwólcie sobie troszeczkę na odrobinę takiego luzu. Nie bierzcie potencjalnych osób do związku jako osoby, która zapewni wam to. Wszystko ma się dziać powoli, swoim torem. Zbyt mocno naciskacie, moi drodzy, jeżeli chodzi o nowy związek. Działajcie jako, moi drodzy, arcykapłan. Miejcie na uwadze swoje wartości moralne, ale uważajcie też na to, żeby wartości moralnych innych osób, potencjalnych osób, z którymi chcecie być, nie zburzyć. Tak? I ja bym powiedziała tak, jeżeli czegoś potrzebujecie, jeżeli to jest wasz priorytet, działajcie tak, ale nie na siłę. Ok? No i moi drodzy, czego nie robić? Jeżeli ktoś nie chce realizacji pewnych rzeczy, nie wiem, ślubu, narzeczeństwa, nie zmuszajcie na początku swojej drogi miłosnej do tego, żeby kogoś do tego zmusić. Na to potrzeba czasu. Także ja bym Wam radziła, moi drodzy, żeby czekać. Spokojnie czekać, a wszystko prawdopodobnie może się ułożyć po Waszej myśli. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego w czasie właśnie tych miłosnych uniesień w maju i życzę wszystkiego dobrego.